Szczęść Boże! Telewizja od Serca, telewizja Parafii Najświętszego Serca Pana Jezusa w Krakowie Pychowicach. Zapraszamy Was na kolejny odcinek z cyklu Opowiem Ci historię, legendy herbowe naszej ziemi, ziemi pychowicko-kostrzecko-bodzowskiej. Przed wiekami terenem dzisiejszego Bodzowa zarządzali kasztelani z rodu Bozów. Ponieważ nad osadą sprawowało rządy już kilku dostojników z tego rodu, zwano ją powszechnie Bozowem. Kasztelani mieszkali w obronnym dworze, który znajdował się na małej wapiennej górce. Obok swego domu wznieśli niewielką drewnianą kapliczkę pod wezwaniem świętej Anny. Z czasem, kiedy utrwalił się kult świętej, powierzono jej opiece tę posiadłość i okoliczne chaty, jak również jej imieniem nazwano same wzniesienie. Tamtejsza ludność ze względu na ubogie, skaliste ziemię zajmowała się rybołówstwem w płynącej obok rzece Wiśle, a część z nich zaś dodatkowo pasterstwem i zbieraniem owoców lasu, jagód, grzybów i innych. Z dziejami jednego z kasztelanów tego rodu, żyjącym w trzynastym wieku kasztelanem bozowskim i krakowskim Spytko, wiąże się piękna legenda. Otóż miał on jedną córkę Annę. Wszyscy znali ją jednak pod zdrobniałym imieniem Anusia. Imię to otrzymała na cześć świętej patronki czczonej w rodzinie Bozo od pokoleń. Anusia była dziewczynką piękną, mądrą i dzielną. Nie trzeba dodawać, że była oczkiem w głowie swojego ojca. Od wczesnego dzieciństwa uczyła się strzelania z łuku, bo chciała naśladować tej umiejętności ukochanego ojca, wyśmienitego łucznika. Po pewnym czasie umiała strzelać tak celnie, że trafiała w jabłko rzucone wysoko w powietrze. Nie celowała jednak nigdy do zwierząt, bo jej dobre serce na to nie pozwalało. Kasztelanka była przy tym trochę swawolna i nie zawsze słuchała dobrych rad życzliwych jej ludzi. Szczególnie lubiła samotne wyprawy do boru. Niestety, były to czasy niespokojne i niebezpieczne. Na samotnych wędrowców mogły czyhać zarówno dzikie zwierzęta, jak i niebezpieczni ludzie, rozbójnicy. Mimo zakazów pewnego dnia Anusia kolejny raz wybrała się samotnie do lasu, aby pozbierać trochę jagód, na które nabrała nadzwyczajnej ochoty. Przy okazji też chciała obejrzeć, co zmieniło się w ostatnim czasie w najbliższej okolicy.
Na takie wyprawy zabierała zawsze dla bezpieczeństwa i dla dodania sobie odwagi ulubiony łuk, kołczan pełen strzał i nóż, który nosiła przy pasie. Po długim marszu dotarła do dużego boru. W pewnym momencie na małej polance zauważyła łanie z maleńkim jelonkiem. Dziewczynka, ukryta za gęstym krzakiem, uważnie przyglądała się pięknym mieszkańcom lasu, zwłaszcza maleństwu. Nagle strzała z łuku przeszyła szyję dorosłego zwierzęcia, które wydało żałosny jęk. Dziewczynka zadrżała. Ranne zwierzę ostatkiem sił zaczęło uciekać w jej kierunku i dosłownie przed jej stopami padło bez życia. Ania skamieniała. Wtem leśną ciszę przerwało szczekanie psów, dźwięk rogów, a po chwili także nawoływania myśliwych dochodzące z głębi lasu. Głosy te stawały się coraz bardziej wyraźne. Psy i ludzie zbliżali się. Wtedy kasztelanka usłyszała piskliwy głos małego jelenia. Malec, przerażony, nic nie rozumiejąc, stał obok martwej matki. To obudziło z chwilowego odrętwienia Anusię. Błyskawicznie podjęła decyzję. Wzięła jelonka na ręce i zaczęła uciekać. Niezauważona przez myśliwych wymknęła się z obławy. Dotarła z jelonkiem do swego kasztelu, gdzie się ukryła. Przez długi czas potajemnie karmiła i opiekowała się maleństwem. Kiedy jednak jelonek podrósł i stał się wystarczająco dużym zwierzęciem, a jego ukrywanie nie miało już sensu i powodzenia, wypuściła zwierzę do lasu. Minęło kilka lat od tamtych wydarzeń. Nastał rok pański tysiąc dwieście czterdziesty pierwszy. Żadne znaki na niebie nie zwiastowały, że nadciąga burza ze wschodu. Jednak na Polskę zwaliła się nawała mongolska, zwana też tatarską, która ogniem i mieczem niszczyła wszystko, co napotkała na swej drodze. Pod ciosami najeźdźców wcześniej padła Ruś, a teraz ich wojska uderzyły na Grody Czerwieńskie, a potem na ziemię lubelską i naszą Małopolskę. Tatarzy dotarli też do Krakowa i zdobyli gród, który następnie spalili. Ostał się tylko umocniony kościół pod wezwaniem świętego Andrzeja, gdzie schroniła się część ludności. Wojsko najeźdźców podeszło pod zamek na Wawelu, którego bronił mężny kasztelan Bozo z rycerzami małopolskimi oraz swoim oddziałkiem rycerzy z Bodzowa. Książę krakowski i śląski Henryk Pobożny przebywał w tym czasie na Śląsku, po skończonych niedawno walkach z Niemcami. I tam, dowiedziawszy się o inwazji, organizował obronę kraju. Nie był jednak w stanie od razu przyjść z pomocą Małopolanom i Krakowowi.
Tymczasem Tatarzy nie zamierzali rezygnować ze zdobycia, jak sądzili, bogatego zamku. A ponadto pragnęli surowo ukarać tych, którzy przeszkodzili im w opanowaniu całej ziemi polskiej. Założyli niedaleko zamku swój majdan, a sam Wawel otoczyli szczelnym pierścieniem swoich wojowników. Sprawili, że nawet mysz nie mogła się prześliznąć do zamku, a cóż dopiero, aby ktokolwiek mógł przyjść z pomocą obrońcom. Tatarzy liczyli, że jeżeli zawiodą ponawiane szturmy na obronne mury, to wezmą obrońców głodem. Najeźdźcy zajęci próbami opanowania wawelskiego zamku początkowo rzadko robili wypady do okolicznych osad. Kiedy jednak oblężenie się przeciągało, zaczęli coraz częściej robić wyprawy do pobliskich miejscowości w poszukiwaniu żywności i jeńców. Było kwestią czasu, kiedy Tatarzy dotrą w okolice Bozowskiej Góry Świętej Anny. Kasztelan Bozo z rosnącą troską spoglądał w rodzinne strony i drżał na myśl, co się stanie z jego żoną i córeczką oraz mieszkańcami Bodzowa, kiedy dotrą tam skośnoocy rycerze. I rzeczywiście, któregoś dnia w kierunku kasztelu bozowskiego wyruszył duży oddział Tatarów. Było pewne, że w walce z nimi załoga nie ma żadnych szans na skuteczną obronę. Osada była mała, a do jej obrony pozostało tylko kilku starszych rycerzy mających do pomocy miejscowych kmieci, którzy jednak nie byli obyci z bronią. Kiedy ludzie dowiedzieli się o zbliżającym się niebezpieczeństwie, w osadzie wybuchła panika. Dowódca zachęcał do jej obrony, lecz większość mieszkańców ogarnięta strachem nie myślała o walce, ale o szukaniu bezpiecznej kryjówki. Duża grupa mieszkańców, nie bacząc na to, co ich może spotkać, w popłochu uciekła z osady, szukając schronienia w pobliskim lesie. Liczyli na to, że Tatarzy nie zechcą szukać brańców w gęstwinie leśnej. Pozostali musieli ruszyć w ich ślady. Jednak nadzieje bozowian były płonne, bo najeźdźcy ruszyli za nimi w pogoń. Odległość między uciekającymi a żądnymi krwi i łupów napastnikami szybko się zmniejszała. Niedługo potem ostatnia grupa uciekinierów została dopędzona przez Tatarów. Kasztelanka znalazła się w tej ostatniej grupie, albowiem pomagała najsłabszym. W rezultacie nie zdążyła dobiec do niedalekiego już boru. Teraz sama znalazła się w niebezpieczeństwie, pozbawiona dodatkowo łuku, który ktoś zabrał jej w zamieszaniu w kasztelu. Jedynym ratunkiem było skrycie się w zaroślach rosnących obok ścieżki, którą biegła wraz z innymi. Dziewczynka podjęła szybką decyzję i raptownie skryła się w gęstych krzakach.
Trzeba było mimo to uciekać dalej. Gałęzie biły jej po twarzy, a ciernie i uschłe gałązki dziurawiły suknie i raniły ciało. Dziewczynka nie zważała na to. W pewnej chwili gęstwina w końcu skończyła się. Bór już był na wyciągnięcie przysłowiowej ręki. Przed nią znajdowała się niewielka bezleśna przestrzeń. Powstała po wypalonej części lasu, ale już porośnięta kępkami roślinności. Dziewczynka, nie rozglądając się, ruszyła naprzód, do zbawczego boru. Nagle zamarła z przerażenia. Usłyszała za sobą odgłosy jadącego szybko konia. Spojrzała w tamtym kierunku. W bliskiej już odległości pędził w jej stronę nieprzyjaciel. Nie było gdzie się skryć. Nie mogła się też cofnąć, bo od zarośli odgradzał ją napastnik. Swoją duszę poleciła Bogu. Stała, czekając na pewną niewolę lub nawet śmierć. Widziała, jak Tatar wyciąga arkan, aby ją schwytać. Wtedy na nowo postanowiła zaryzykować i walczyć. Zerwała się z miejsca i poczęła uciekać zygzakami, aby jakimś cudem wymknąć się wrogowi. Nagle z ciemnego boru wybiegł olbrzymi jeleń. Wydał z siebie głęboki ryk. Po chwili drugi. Uciekający i najeźdźcy zadrżeli i zaskoczeni stanęli jak zamurowani. Wszyscy mimowolnie, ze strachu czy też ciekawości, zwrócili głowę w stronę, skąd dochodził odgłos. Wtedy zobaczyli wielkie zwierzę, którego jasna karnacja sierści na tle ciemnego boru sprawiała wrażenie, jakby była biała. Z daleka od patrzących stojące na małym wzniesieniu zwierzę wydawało się ogromne. Zaskoczonym ludziom, napadniętym i napastnikom, wydawało się, że widzą jakiegoś potwora, o którym bajali wędrowni pieśniarze. Tymczasem jeleń ryknął jeszcze raz, potrząsając groźnie łbem. Konie napastników zaczęły kręcić się niespokojnie i stawać dęba. Wtedy jeleń z impetem ruszył do przodu, kierując się w stronę Tatara, gotującego się do schwytania Anusi. Ten, widząc pędzące w jego stronę zwierzę, próbował usunąć się z jego drogi. Było jednak na to za późno. Zwierzę z całym impetem uderzyło łbem i rogami w bok konia. Cios był tak mocny, że koń przewrócił się na bok, przygniatając jeźdźca. Koń i jego właściciel leżeli martwi. Tymczasem jeleń nie poprzestał na tym. Znów rozległ się jego ryk i runął na następnego najeźdźcę. Po chwili i ten został powalony i stratowany przez rozjuszone zwierzę.
Zdumieni i zaskoczeni Tatarzy jakby na jeden rozkaz zawrócili i zaczęli uciekać napełnieni zabobonnym strachem. Po chwili po napastnikach nie było śladu. Uciekinierzy zaczęli wychodzić z boru i zarośli na polanę. Rozgrywane sceny zrobiły potężne wrażenie na bozowianach. Wrogowie uciekli, a oni zostali cudownie ocaleni. Przerażenie zaczęło powoli ustępować poczuciu radości. Tymczasem jeleń podszedł do kasztelanki i językiem lekko musnął jej nosek. Następnie głową zrobił ruch, jakby przytulał się do jej głowy. Dziewczynka z uwagą przyjrzała się zwierzęciu. Rozpoznała w nim swego małego jelonka, którego niegdyś uratowała i wychowała. Z wdzięczności gorąco ucałowała go w płową głowę. Radości nie było końca. Wszystkich świadków niezwykłej walki ogarnęła niesamowita radość. Zaczęli głośno wiwatować na cześć jelenia i młodej kasztelanki. Odważniejsi, na początku z lekkim strachem, zaczęli podchodzić do swojego wybawcy. Stopniowo każdy z bozowian chciał dotknąć zwierzęcia, któremu zawdzięczał ocalenie z niewoli, a może nawet życie. Jeleń pozwalał na tę poufałość. Po dłuższej chwili zwierzę zwróciło się pyskiem w stronę Anusi. Jeleń ponownie dotknął pyskiem jej nosa, jakby ją całował. Następnie dostojnie się odwrócił i za chwilę już go nie było. Zniknął na zawsze w dzikich ostępach leśnych. Ludzie przez dłuższy czas nie mogli ochłonąć z przeżytych przed chwilą wrażeń. Po dłuższej chwili, gdy emocje opadły, ich myśli zaczęły krążyć wokół tego, co się dzieje z Wawelem i jego obrońcami. Obawiając się ponowny powrotu napastników, wszyscy postanowili skryć się w borze, do którego uciekli. W międzyczasie pokonani pod Bodzowem Tatarzy dotarli do swojego obozu. Nie mogący od wielu dni zdobyć zamku na Wawelu ich pobratymcy, przytłoczeni otrzymanymi niedawno informacjami z ojczystych stepów o zmianie władcy, a teraz porażeni wieścią o groźnym zwierzęciu atakującym ich wojowników, postanowili przerwać oblężenie i przez Czechy i Węgry wyruszyć do ojczyzny. Tymczasem oblężeni na Wawelu Polacy ostatkiem sił odpierali kolejne próby zdobycia obronnej fortecy. Wielu z nich nie opuszczała troska o los najbliższych, mieszkających w różnych osadach ziemi małopolskiej. Nagle, pewnego słonecznego popołudnia, byli świadkami jakiegoś wielkiego ruchu w obozie nieprzyjacielskim. Przed wieczorem najeźdźcy zaczęli odjeżdżać. Rano obrońcom ukazał się pusty plac po ich obozowisku. Mógł to być podstęp wojenny, aby wywabić obrońców z ich schronienia. Wysłani na przyszpiegi młodzi wywiadowcy powrócili z wieścią, że nigdzie nie napotkali Tatarów. Niedługo dotarł na Wawel kmieć ze skałki i potwierdził, że widział odjeżdżających najeźdźców. Radość była powszechna.
Niektórym ze szczęścia popłynęły nawet łzy. Radości tej nie podzielał kasztelan Bozo, zatroskany o los ukochanej żony i córeczki oraz mieszkańców Bodzowa. Z bólem w sercu ze swoim przybocznym oddziałem pognał do swojego kasztelu, chcąc dowiedzieć się o losie bliskich, a może nawet oddać im ostatnią posługę. Trwoga mieszała się w jego sercu z gorącą nadzieją. A może stał się jakiś cud? A może najbliżsi ocaleli? W czasie szaleńczej jazdy z jego ust słychać było ciągłe wezwania do Najświętszej Panienki i do świętej Anny, patronki rodu i jego małej księżniczki. Jakież było zdziwienie kasztelana, kiedy z daleka ujrzał swą osadę, a w niej zaledwie dwie spalone chaty. Kasztel był o dziwo cały, choć został częściowo splądrowany. Serce kasztelana drżało na myśl o swoich bliskich. Podjechał bliżej, aby uzyskać od kogoś dokładniejsze wieści. Gdy zbliżył się do osady, zobaczył rozradowanych ludzi, co go niesamowicie zdziwiło. Poznano go, zaczęto pozdrawiać, a jemu w głowie krążyła ciągle tylko jedna myśl. Co z moimi? Czy żyją? Gdzie są? Może się uratowały? Podjechał do najbliższej, większej gromady ludzi. Pokłoniono mu się nisko. Kasztelan od razu rzucił pytanie. Co z mieszkańcami kasztelu? Może coś wiecie o mojej żonie i córce? A na to w odpowiedzi usłyszał najbardziej oczekiwaną odpowiedź. Żyją, są blisko. Jeden z kmieci, wskazując na ostatni dom w osadzie, dorzucił. Są tam, w tamtej chacie. Oszołomiony rycerz nie powiedział nawet słowa dziękuję. Momentalnie spiął konia i ruszył pędem we wskazanym kierunku. Za chwilę brał w objęcia żonę, tulił gorąco córeczkę. Jego radość nie miała granic. Do chaty napływało coraz więcej ludzi. On chciał być tylko ze swoimi księżniczkami, dużą i małą. Przybyli wiwatowali na cześć kasztelana jako dzielnego i zwycięskiego obrońcy Wawelu, ale również na cześć Anusi. I zaczęli bezładnie opowiadać o cudownym ocaleniu, o białym jeleniu, który uratował ich od Tatarów. Kasztelan początkowo nie mógł uwierzyć w to, co słyszał, ale ich słowa potwierdziła Ania. Jeszcze raz gorąco przytulił i ucałował córeczkę. Znów rozległy się wiwaty na cześć kasztelana, małej księżniczki, kasztelanki i białego jelenia. Szczęście rycerza nie miało granic. Kasztelan ukląkł na ziemi i na cały głos złożył dzięki Bogu oraz swoim świętym patronom, patronom rycerzy, świętemu Michałowi Archaniołowi i świętemu Jerzemu oraz patronce rodziny, świętej Annie. Historia ta miała ciąg dalszy. O zaszłych wydarzeniach dowiedzieli się mieszkańcy nie tylko Krakowa, ale też wieść rozeszła się szeroko po polskiej krainie. Dotarła również na dwór księżnej Anny, wdowy po księciu Henryku Pobożnym, który w tych dniach poległ bohaterską śmiercią z rąk Tatarów pod Legnicą.
Na pamiątkę tak cudownego wydarzenia, jakim było ocalenie kasztelanki i innych mieszkańców Bodzowa, księżna pani zdecydowała o zmianie herbu kasztelana i jego potomków, także w linii żeńskiej. Rodzina otrzymała herb z wizerunkiem białego jelenia stojącego na dwóch nogach, jakby przygotowującego się do wykonania wysokiego skoku i ataku. Zwierzę miało być umieszczone na czerwonym tle, które symbolizowało krew przelaną za ojczyznę, piękno serca kasztelanki oraz miłość człowieka i zwierzęcia. Od tamtych wydarzeń minęło wiele wieków i lat. Pamięć o dzielnej kasztelance i białym jeleniu stopniowo blakła w pamięci mieszkańców spod góry Świętej Anny. Początkowo niezwykła historia powracała w opowieściach starych mieszkańców Bodzowa, opowiadana wieczorami przy płonącym ogniu. Jednak kolejne kataklizmy, wojny, rozbiory i okupacje spowodowały, że historia była powtarzana coraz rzadziej, a zupełnie zatarła się w pamięci potomnych, którzy mieszkali już w Bodzowie. Dzięki Bogu ślady wydarzeń zostały przechowane w najstarszych kronikach i na pieczęci miejscowości. W ten sposób po wiekach możliwe było dotarcie do opisanych wydarzeń. Tym, którzy po wiekach na nowo odkryli historię dzielnej kasztelanki i walecznego białego jelenia, a zwłaszcza mieszkańcom dzisiejszego Bodzowa, należy życzyć, aby pewnego dnia w lasach i zagajnikach położonych na tym terenie lub w ich okolicy udało im się spotkać małego jelonka, będącego być może dalekim potomkiem jelenia o pławej barwie, walczącego w obronie ukochanej osoby.